Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu.
Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu.
Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu.
Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu.
Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu. Choć straciłem pieniądze, moje działania znowu będą efektywne i przyniosą mi duży zarobek. Dostałem dobrą lekcję, która ostatecznie przyniesie owoce. Nie straciłem wiary, zachowałem pewność siebie oraz determinację, aby odnieść sukces. Mam bardzo wiele do zaoferowania. Zamierzam wiele osiągnąć. Bóg jest nieskończenie hojny i dzieli się ze mną swoim niewyczerpanym bogactwem. Obfitość boskich bogactw jest nieskończona. Bóg otwiera przede mną drogę do sukcesu.